Witajcie! W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak utworzyć klucze do zabezpieczenia reCAPTCHA. Wchodzimy sobie na stronę google.com reCAPTCHA admin i jesteśmy w zakładce Create. Tutaj mamy tą główną zakładkę. Wpisujemy tutaj etykietę, czyli coś, co pozwoli nam zidentyfikować domenę. Ja tutaj sobie wpiszę localhost i wpiszę sobie, że to jest v3, ponieważ będę tworzył kod dla reCAPTCHA v3. Tutaj możemy podać domeny, których chcemy używać. Ja będę chciał to użyć dla domeny localhost, czyli lokalnie. Akceptuję warunki i pozostawiam wyślij alerty do właścicieli na włączone i klikam na prześlij. I zostały utworzone nam klucze. Mamy klucz witryny oraz klucz tajny. Klikając w tym miejscu możemy je szybko skopiować i użyć je w naszym systemie. Jeśli już macie utworzone kody, możecie je sobie podglądnąć. Wystarczy tutaj wybrać sobie odpowiednią opcję i tutaj mamy ustawienia i w ustawieniach mamy podgląd naszych kluczy. Możemy tutaj również dodawać nowe domeny lub zmienić etykietę. A w tym miejscu będą pojawiać nam się statystyki. To tyle ode mnie. Do zobaczenia.